Siemano! A więc nadszedł ten wymarzony dla mnie dzień, gdzie zanurkuję z rekinami i spełnię swoje największe marzenie nurkowe. Wstałem dzisiaj o godzinie 6:30 rano, żeby zjeść śniadanko. Spakowałem się i teraz czekam grzecznie na pana, który po mnie podjedzie i zawiezie mnie do centrum nurkowego. Także zaczynamy tą szaloną przygodę. Ha!
Hey, I do it for love. Uh-huh.
Już wczoraj, gdy jechałem do tego miejsca, odczuwałem lekki niepokój, adrenalinę. I te same uczucia towarzyszyły mi dzisiaj po przebudzeniu. W końcu jadę nurkować z dzikimi zwierzętami, gdzie tych rekinów będzie mnóstwo. No ale będę nurkował z bardzo profesjonalnymi instruktorami i tak dalej, którzy, mam nadzieję, zapewnią mi bezpieczeństwo i mam nadzieję, że będzie zajebiście. Jestem mega podjarany. <laughs> Chyba podjechał już kolega, który ma mnie zabrać do centrum nurkowego i <laughs> lecimy. Dojechaliśmy do centrum i zaczynamy zabawę.
Jak się czuje człowiek, który zanurkował właśnie z rekinami na Fidżi? Zajebiście! Spełniłem swoje marzenie. Nurkowaliśmy, no nie wiem, ile tam było tych rekinów, około 50, ale właśnie gościu nam mówił, że jak się przyjeżdża tutaj w sezonie, koło lipca i tak dalej, tych rekinów jest setka, nawet czasami więcej. I tak jak na przykład mogliście dzisiaj zobaczyć na filmiku, że było gorąco pod wodą, ale oni mówią, że dla nich to jest lajcik, że Dla nich to nie jest dużo rekinów i że było spokojnie. Ale słuchajcie, stało się, spełniłem swoje marzenie, czułem się w miarę bezpiecznie, bo ekipa cały czas dbała o nasze bezpieczeństwo, jak rekiny za blisko podpływały, to je odpychali, ale była taka sytuacja, gdzie w pewnym momencie rekin znalazł się dosłownie pół metra przed moją twarzą. Już mi tak serce przyspieszyło, bo już centralnie płynął na mnie i gościu go w ostatnim momencie odepchnął, ale słuchajcie, coś nieprawdopodobnego. Nurkowanie z tymi rekinami. No, jeżeli sobie siedzicie na rafie, a koło was pół metra koło waszej twarzy przepływa rekin, tygrysi, mnóstwo innych rekinów, które tam były, to jest naprawdę coś nieprawdopodobnego. Jestem mega wdzięczny, jestem mega szczęśliwy, że mogłem tego doświadczyć. Spełniłem swoje marzenie. Jeżeli ktoś by chciał z was zanurkować z rekinami, nie ma lepszego miejsca do nurkowania niż tutaj na Fidżi. Poznałem Amerykanów, Niemców, Anglików, ludzi, którzy tutaj są na Fidżi właśnie w centrum nurkowym. Wszyscy nam mówili, włącznie właśnie tutaj z obsługą, że wszyscy z całego świata, ktokolwiek by nie przyjechał, wszyscy mówią, na Fidżi jest najlepsze nurkowanie z rekinami. Także miałem tą przyjemność tego doświadczyć, jestem mega wdzięczny, szczęśliwy, po prostu epatuję energią pozytywną. Są pozytywne wibracje, szczęście, matko, dawno nie byłem, znaczy nie, staram się być szczęśliwy, ale po prostu tak teraz we mnie emocje buzują, że w końcu to zrobiłem. Już od początku, od wypłynięcia wielki uśmiech na twarzy. Czy było jakoś niebezpiecznie? Na początku czułem adrenalinkę i tak dalej, będąc tam na dole, później się przyzwyczaiłem. Oprócz tej jednej sytuacji, gdzie rekin prawie się znalazł na mojej twarzy, było w miarę okej, ekipa dbała naprawdę o nasze bezpieczeństwo, także... Życie jest piękne, naprawdę. Życie jest piękne. Dziękuję, dziękuję za to, co mnie dzisiaj spotkało. Było pięknie i... Ale co, nie zatrzymujemy się i czas na kolejne miejsca i na kolejne nurkowania.